Hej ludzie, tutaj Slitcherin. Witam was w trzecim odcinku Zagrajmy w CitiesXL dwa tysiące dwanaście. Zacznijmy od postawienia więcej domów. Kto by się spodziewał. Oj. It's, it's. No. Nie. Dobra, co byśmy zrobili w tym odcinku? Szczerze mówiąc, to nie wiem. Przy okazji... Nie. Dobra, spoko. Hmm. I trochę domów dla tych tu. Nie tak. Dobra, przydałoby się coś fajnego zrobić. Hmm. Hmm, pomyśl. Sklepy. Fakt, tuż obok było. Nie. Trzeba to wyburzyć. Wow. Gigantyczne. I malutkie. Okej, może... Utilities? Nie. Decorations. Jakiś fajny budynek. Nie mogę żadnego. Ha. Hmm. Dobra. Może z-, znajdziemy coś fajnego tutaj. Przykład jakieś plażowe. Fajne. Hmm. Swimming pool. Dobra, możemy coś takiego postawić. Trochę zaniedbałem rozrywkowe obiekty, widzę. Dobra. Tutaj. I wszyscy są zadowoleni. Jeszcze walniemy coś takiego. Dobra. Więc zapakuj. Że zobaczymy. Azja. Jakieś fajne. Nie.
Dobra, to może jakieś góry? Nie. O! Możemy sobie zrobić nad morzem coś, to by było fajne. Tylko będziemy musieli to zrobić tutaj. Dobra, spoko. Droga. No, to teraz zapakuj. Buildings. O, to możemy jakieś specjalne budowle pobudować, a chyba nas na to nie stać. Alcatraz. Nuclear Plant. Hmm. O. O. Nie. Come on. Może zrobimy tak. O, teraz na pewno się uda. Zapakuj. Blueprint. Nie. Tereny. Jest, udało się. Proszę bardzo. No. Teraz wystarczy usunąć to, to. O i proszę. Proszę, jak pięknie. O! To jest takie fajne, a tu już takie inne. Nie wiem, nieważne. I teraz jakieś wodne, na przykład... Hmm, na przykład coś takiego. Hm. No, no, to jest całkiem fajne. Hmm, coś jeszcze? Jakieś, jakaś przystań. Jak nie ma połączenia z ratuszem? A, no fakt, nie ma. I duża przystań też?
Hmm. Dobra, odpuścimy sobie. Jak nie może stać na wodzie, to jest budynek wodny. Chyba. What the fuck? A nie, jednak nie jest. O, to jest on the sea. Mm. Okej. I mogę. No i coś takiego. Teraz wystarczy to połączyć z miastem. W celu posłużymy się lepszą jakością dróg. O, kiedyś tutaj też będzie nasze miasto się rozwijać dalej. Więc it's, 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 it's. Tutaj. O, dosyć to daleko. Laguje. No, chodź. I idealnie. O. Teraz powinni się tu pojawić mieszkańcy. Albo i nie. Wszystko satisfaction. Um. Dobra, trzeba pobudować te budynki. It's... It's... I... O, i teraz powinien działać. Jeszcze sklepy. No jak bezpieczeństwo przecież jest tutaj. No dobra, ma to dosyć mały zasięg, ale przeżyjemy.
No. I tym sposobem mamy nadmorskie miasteczko, jeśli można to tak nazwać. O, więcej domów. Hmm, zapisywanie, jakaś odmiana. A nie tylko ciągle więcej domów, więcej domów. Hyc, hyc. No i coś, co jest. Pyk, pyk. No jak? Przecież to wszystko jest zbudowane dla wykwalifikowanych pracowników, jeśli się nie mylę. No, no to jakim cudem to jeszcze nie daje ich? A, no bo ich nie ma, no ale dlaczego? Przecież tak za-, zajebiście to wygląda. Dlaczego nie daje żadnych korzyści? A ja oczywiście zapomniałem zmienić tych dróg tutaj. Okay. Sprawdźmy, czy wszystkiego mamy. Hmm, mamy nieco za dużo paliwa. Chyba się przestało sprzedawać. Oczywiście. No. To by wyjaśniało, dlaczego mamy mało kasy. Biura. Nie mamy jedzenia. No. Teraz to rozumiem. Budujmy jeszcze nieco biur. Weźmiemy dużo. Bardzo dużo biur. Tak. No i coś się pokićkało. Aha. O, może tak. O. I idealnie. Dobra, za chwilę już musimy kończyć. Więc dodamy jeszcze domki.
Pewno będą potrzebni wykwalifikowani pracownicy i dyrektorzy. Wykwalifikowani są, a dyrektorzy będą. Chwilę. Okej. I tym sposobem mamy już coraz więcej ludzi. Rozwijajcie się, biura. Wierzę w was. Nie mają hotelów. O, wybudujemy takie ładne. O, proszę. I jeszcze jeden tutaj. No dobra. A więc to by było na tyle w tym odcinku. I w sumie to nara.